Oh. Uh, uh. Nie ruszaj się. Nie ruch. Nie skrzywdzicie mnie. Odjadę stąd. <tryk> Armia ma jeden plus. Człowiek zyskuje towarzyszy broni. Garcia, wciąż tutaj. Niestety. Co macie? Miało nie być transportu. Zmiana w ostatniej chwili ktoś nie dosłał manifestu. Pewnie jakiś pułkownik z cygarem. Zadzwoń, jeśli chcesz. Urwie ci głowę. To stary druk. Potrzebny jest 3749. Przykro mi, musicie wrócić po właściwym. Spóźnimy się na śmigłowiec. To macie problem. Ty masz problem. Ja mam nieporozumienie. Garcia, znasz mnie. Przyniosę ci ten papier jutro, słowo. Ale musimy jechać. Coś tu nie gra. Działa pan pod przymusem? Masz paranoję? Proszę wysiąść. Sprawa zaraz się rybnie. Proszę zadzwonić. Wrócę na dawne stanowisko. List od nadinspektora policji, wiele w skóra. Powiem dowódcy bazy, kim pan jest. Brama. Możesz coś zrobić? Spóźnimy się.